Uwielbiam święta.
Mamo, a co tacie pod choinkę? A ty? Co byś chciała?
Chwili dla siebie. To najlepszy prezent. Hmm, wiem. Tacie olejek do brody, a Basi może masażer do twarzy. Podaruję im czas dla siebie, ale swoich piętnastu minut nie oddam. Spokojnych świąt. Rossmann.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Jak długo działa twój środek nasenny? Może za krótko i budzisz się w nocy, a może za długo i rano jesteś senna. Wypróbuj Luminastil, lek o optymalnym czasie działania. Luminastil pozwala zasnąć już po piętnastu minutach i działa do sześciu godzin. W sam raz, żeby dobrze się wyspać, a rano naturalnie wybudzić bez uczucia senności.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Luminastil. Zdrowo przespana noc. Dobrze rozpoczęty dzień.
Black Friday w Sephora. Tylko teraz prawie cały asortyment aż dwadzieścia pięć procent taniej. W tym marki Charlotte Tilbury czy Fenty Beauty. Skorzystaj przy zakupach od stu czterdziestu dziewięciu złotych i podaruj coś pięknego.
Sephora.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład smartfon Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G, ulepszony aparat pięćdziesiąt megapikseli, funkcja A I, ekran Super AMOLED, odświeżanie sto dwadzieścia herców, pojemna bateria. Kup teraz smartfon Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć pięć G, a drugi smartfon Samsung Galaxy dostaniesz w prezencie.
Nawet nasza mistrzyni Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na siedem procent na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.
Black Days w Agacie. Do trzydziestu rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Na przykład setki dywanów aż trzydzieści procent taniej. I meble kuchenne Kubik dokładnie dwadzieścia procent taniej.
Hmm, zjadłabym coś.
Karty mówią, nakarm zodiakalne zwierzę.
Jedz to, co budzi szacunek dzielnicy. Nic nie
Wolę prościej. Nowe, zdrowsze Danio. Źródło białka, wapnia, witaminy D. Serek Danio. Prosta metoda na głoda.
Melatonina, lekam dobry sen, dobry dzień właśnie zaczął się.
Melatonina Lekam pozwala szybko zasnąć i dobrze spać. Melatonina nie uzależnia. Dzięki melatoninie Lekam możesz rano dobrze funkcjonować i być gotowa na wszystko. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melatonina Lekam. Ta ze słoneczkiem.
Wiedziałem, że pobyt w szpitalu i operacja to nie bajka, ale nie wiedziałem, że NutriDrink Protein może być dla mnie.
To największa ilość białka, witaminy i minerały w najmniejszej objętości. Odżywia, przez co wzmacnia przed, w trakcie i po szpitalu. Numer jeden w rekomendacji lekarzy.
Spóźniona? Odkryj naszą najszybszą suszarkę Philips osiem tysięcy, która suszy włosy w mniej niż trzy minuty. Przełomowa technologia jonów wodnych wiąże wodę głęboko w strukturze włosa i ogranicza jego łamliwość. Włosy są gładkie, sprężyste i lśniące. Suszysz, nawilżasz, pielęgnujesz. Suszarka Philips osiem tysięcy. Philips.
O, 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 nareszcie!
To będą pyszne święta.
Oj tak, patrzcie na to!
Mm. Zawsze chciałem poczuć ten klimat.
Ja, ja, ja,
Jej, kochani, jadę na święta! W takim razie kup mi może coś fajnego. Słuchaj, skoro jeszcze nie pojechaliśmy, to ustalmy, czy nie zapomniałaś przypadkiem?
W Carrefourze na święta praliny Lindor w ofercie jeden plus jeden za grosz. osiemnaście pięćdziesiąt za opakowanie przy zakupie dwóch. Carrefour. Święta ze smakiem.
Pewnego dnia Interek usłyszał w sklepie głosy dzieci.
Zostanę astronautą. Ja księżniczką.
Opowiedział przyjaciołom o swojej przygodzie i Interki same zaczęły marzyć. Zbieraj znaczki i odbieraj rozmarzone pluszaki. Tylko w Intermarché.
Hej Ikea, a co na wyjątkowe okazje?
Wyjątkowi goście. Życie stać na wiele, ale ciebie też. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Kiedy jeździsz z Bolt, zawsze jeździsz z zespołem wsparcia, gotowym do rozmowy dwadzieścia cztery na dobę, a także z zespołem od sytuacji nadzwyczajnych, zawsze w pogotowiu. Tym od udostępniania szczegółów przejazdu, dzięki któremu twoi bliscy widzą, gdzie jesteś i za ile będziesz, i tym od monitorowania przejazdu, który sprawdza, czy zbyt długo nie stoisz w miejscu. Zespół do spraw bezpieczeństwa Bolt. Twój przejazd, nasza sprawa. Sprawdź funkcję bezpieczeństwa w apce Bolt.
Coś okrągłego? Cif to wyczyści. Żółtego? Cif to wyczyści. Dla psa to zabawka? Cif też to wyczyści. Nowy Cif Infinite Clean z naturalnymi probiotykami. Wypróbuj Cif Infinite Clean.
Jestem wśród swoich, pewnych swego. Wybieramy Alior Konto.
Spróbuj i ty. Załóż Alior Konto online, spełnij warunki i odbierz w promocjach do tysiąca złotych i sześć procent na koncie oszczędnościowym na start.
Unsere Agentur hat übrigens einen neuen Kunden.
Nasza agencja ma nowego klienta. Kogo?
Wenn ich das wüsste.